Siemaneczko, cześć, jestem Dawid, a dzisiaj to już drugi odcinek Traffic Rider. Tak, jedziemy następny. No, włączamy. Okej. Tutaj. O, pustynię sobie wjedziemy. No i jedziemy. Okej, ładnie. Spoko. Będę chciał zrobić też serię z G T A pięć na Xboxa. Tylko nie wiem, czy się zgodzicie, jak zobaczę, bo ja mam... Y, ja mam stary, stary telewizor. Nie wiem, jak na nim będzie grało się. Nie wiem, czy dobrze będzie się nagrywało. Źle, y, na pewno źle będzie widzieć. Chyba tej serii nie zrobię, bo nic nie będziecie widzieć. Y, wszystko będzie rozmazane. Oczywiście wy nie będziecie widzieć tego. Mm. Jak to? Napisów. No ja też tam trochę nie widzę, ale jakoś gram. Spokojnie, jak będzie to pięćset plus, sobie kupię monitor i będę nagrywał. Okej. Skończył nam się czas. Oj, nie co miałem dać. Okej. Tutaj. Dobra. Ja się zaraz zobaczę, jak to oglądam, bo nie chcę wam <laughs> zanudzać. Tak. Okej, jestem. Mamy już malucha. Ty fajna B M K. Gar-, Garbiego już mamy. Zmienimy mu kolor na niebieski. Felgi.
Norba- normalnie będzie pro. Okej, kupimy mu tak i jedziemy. Przejedziemy się nim. Tutaj wolna jazda. Tak. Zobaczymy na dziesięć. Przedmieście i jedziemy. Okej. Fajnie chodzi w ogóle. Słuchajcie. No. Podoba mi się. No, kierowanie takie, takie byśmy musieli ulepszyć. No, fajne. Możecie też pisać w komentarzach, yy, jakie gry byście chcieli też jeszcze zobaczyć na moim kanale. Oczywiście na Androida, w sklepie Play. No. Okej, zginiemy. Rozpędzimy się jeszcze. I walniemy. Okej. Nie. Dobra, okej. Menu główne. Jedziemy. O, mamy przedmieście. Ło! No to jest akurat fajne. No, nawet mi się podoba. No, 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 no. Fajne. Oj. Ol ma hamulce. Zapisy to możemy sobie zabrać. Wow. Zielony. Pojechał.
Aj, walnie. O, możemy jeszcze. Fajnie. Myślałem, że to nie można. O. Okej. Okay. Się coś jedzie. Aj. Dobra, koniec. No, kontynuuj. Zaraz się zobaczymy. Okej. Okej, jestem. Jedziemy. No nie! Okej. Tak. Kurde, co się ze mną dzieje? Mój kolega też tam jechał. Okej, koniec. No, dostaniemy jeszcze pięćset plus. A, nagram wam to. Okej. Okej. Możecie napisać, czy mam kupić tą B M K, czy mam ulepszyć albo Jeepa, albo Garbiego, tak. No to ja muszę się już kończyć, <laughs> żegnać, kończyć. To dziękuję wam za oglądanie. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć, do usłyszenia.